Witajcie kochani, Ela Liszewska, Akademia Liderów. Dziś siódmego kwietnia. Przytoczę dzisiejszą datę, ponieważ dziś jest dzień wyborów. Ważny dzień. To, co się dzieje dzisiaj w kraju, jest to tak zwane nasze działanie oddolne. Myślę, że każdy z Was pomyślał o tym, aby zrobić coś dla siebie, więc oddać swój głos. Dlaczego dzisiaj mówię o wyborach? Dlaczego mówię o wyborach? A to są nagranie na temat podświadomości. Bowiem nasza podświadomość nieustająco, codziennie, za każdym razem dokonuje wyborów. I jakich wyborów dokonujemy? Ano, bardzo różnych. Za chwilkę o tym powiem. Przede wszystkim chcę przypomnieć Wam, bo już niejednokrotnie mówiłam, porównywałam podświadomość do karuzeli. Wyobraź sobie karuzelę łańcuchową. Na każdym łańcuchu jest jakieś zwierzątko. Konik, słonik, żyrafa. Karuzela jest w ruchu. Życie jest w ruchu. I raz, a ty stoisz i przyglądasz się. Raz pokazuje się jedno zwierzątko, raz drugie, raz trzecie. Raz konik, raz słonik, raz żyrawka. I pomiędzy tymi zwierzątkami na tej karuzeli, to jest karuzela łańcuchowa, nie ma kontaktu. Te zwierzątka symbolizują naszą podświadomość, karuzela symbolizują naszą, naszą podświadomość, a zwierzęta, te zwierzątka symbolizują przekonania z naszej podświadomości. Konik może mieć inne przekonanie, słonik, słonik to inne przekonanie, żyrawka to jeszcze inne przekonanie. I często te przekonania stoją w opozycji do siebie i należy dokonać wyborów. Pierwszy wybór, jakiego dokonujemy, pierwszy poziom, to jest wybór, dokonujemy, jest to konflikt wewnętrzny i wybór pomiędzy świadomością i podświadomością. Więc wybory, konflikt wewnętrzny. Przykład. Córka alkoholika. Znany taki przykład, o którym często mówimy. Córka alkoholika chce mieć związek. Przychodzi na terapię i mówi, że ona bardzo pragnie mieć związek. Świadomie mówi, ja bardzo chcę, ja robię wszystko, żeby mieć związek. I bardzo o tym myślę, marzę, planuję, wizualizuję, robię różne rzeczy. Kiedy pytam tej osoby, jakie miała jakie doświadczenia w dzieciństwie i okazuje się, że pierwszy mężczyzna w jej życiu, mianowicie ojciec, wzór mężczyzny, był alkoholikiem, więc w podświadomości w tym czasie, kiedy była dzieckiem, przekonania, które wówczas powstawały, ówczesna jej świadomość, to później stała się jej podświadomością. Czyli przekonania, które powstawały wtedy, kiedy była dzieckiem, Powstawały, kiedy widziała ojca alkoholika. No i co myślała? Zapytałam, co wtedy czułaś, co myślałaś? Odpowiedź, ja tak nie chcę, jak mama. No i odpowiedź jest. Mamy konflikt wewnętrzny pomiędzy świadomością i podświadomością. No i wybory. Kto wygra w tych wyborach? Znowu porównamy do polityki. W Sejmie większość głosów przejdzie ta partia, która jest większością głosów. Podświadomość ma dużo, to jest dziewięćdziesiąt pięć procent naszego umysłu. Świadomość tylko pięć procent. Jeżeli dziewięćdziesiąt pięć procent naszego umysłu wierzy w to, że mężczyźni krzywdzą, bo taki był wzorzec, bo taka jest matryca, to chroniąc nas, bo pamiętamy, że podświadomość jest naszym przyjacielem, chroniąc nas przed tym, spowoduje, że nie wejdziemy w relacje. Pojawią się nieodpowiedni mężczyźni, a odpowiednich nie zauważymy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy różnicę pomiędzy świadomością i podświadomością, konflikt wewnętrzny. My, kiedy nie mamy kontaktu z naszą podświadomością, nie wiemy, że są w niej takie przekonania. A przekonania z podświadomości realizują się poza naszą świadomością. Pamiętacie, wszystko, co tworzymy, wszystko, co przyciągamy, to są, to są wybory naszej podświadomości. Jeżeli ona się boi mężczyzny, bo mężczyzna krzywdził, no to spowoduje, że tego nie będzie. I jeszcze raz, większością głosów. Zaraz powiem, co z tym dalej zrobimy, tylko podam drugi przykład. Przykład konfliktu wewnętrznego na poziomie podświadomość, podświadomość. No i tutaj taki przykład, który wszyscy bardzo pragniemy mieć pieniądze. Już nie mówię o tym, że w świadomości mamy pierwszy konflikt pomiędzy świadomością. Świadomie wszyscy chcemy być bogaci, a ich nie mamy tych pieniędzy. No i co z tego, że będziemy czarować, palić jakieś różne, y, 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 jakieś różne zioła, kadzidełka, wizualizować różne rzeczy robić, kiedy podświadomość ma przekonanie, że nie. To tak się nie stanie. I teraz tak, w podświadomości też mogą być różne przekonania na temat pieniędzy. Jeżeli w podświadomości z jednej strony były przekonania, że pragnęliśmy pieniędzy, brakowało pieniędzy. Załóżmy, brakowało pieniędzy i wtedy, kiedy brakowało pieniędzy, ktoś pomyślał sobie, jak ja będę dorosła, jak ja będę dorosły, to zrobię wszystko, żeby pieniądze były. Nie będę sobie odmawiać. Ja będę mieć pieniądze. Pragnę pieniędzy. Pieniądze są po to, żeby żyć. Chcę dobrze żyć.
I jest przekonanie w podświadomości, ja pragnę, ja chcę. Ale z drugiej strony, kiedy w domu mówiło się, że o, my to pieniędzy mieć nie będziemy, bo my to należymy do y, takiej grupy społecznej, że się nie da. Kiedy inaczej mówiono, że y, pie- mieć pieniądze to jest niebezpieczne, bo nas okradną, y, bo nas wyszydzą, bo coś jeszcze innego się wydarzy. I jeszcze mogą być inne przekonania. I te różne przekonania, to też jeszcze się mogą przekonania negatywne na temat pieniędzy rozdzielać znowu na kilka grup. Mogą, tak się może dziać, ale jeżeli tą jedną grupę połączymy, że jest konflikt wewnętrzny pomiędzy podświadomością, jakaś część podświadomości chce pieniędzy, a druga, nie wiem, boi się pieniędzy i uważa, że są złe, że tylko nieuczciwi ludzie mają, że uczciwie nie można zapracować. I jeżeli ta część podświadomości ma większość głosów, no to to, to tak będzie. To wygra ta część naszej podświadomości, która jest większa, tak jak w Sejmie. To ugrupowanie będzie prowadzić, będzie wiodącą siłą, gdzie jest większość głosów. Natomiast, co jest ważne, chcę Wam powiedzieć bardzo ważną rzecz, że wszystko możemy zmienić. Tylko jest problem, że my sami nie potrafimy. Przede wszystkim nie potrafimy dotrzeć do programów. I tutaj do tych programów docieramy na zajęciach, pokazujemy metody docierania podświadomo- do podświadomości, niedokończone zdania, afirmacje i szereg jeszcze innych rzeczy, o których mówiłam podczas y, krótkiego nagrania, nawiązywanie kontaktu z podświadomością. Natomiast co jest jeszcze dziwne? Dziwne, tak nam się wydaje. U kogoś, na zajęciach to często widzę, u kogoś bardzo łatwo widzimy, jaki ktoś ma przekonania, negatywne przekonania, a u siebie nie widzimy. Cała grupa już wie, jakie mam przekonania, a do nas nie dociera, ponieważ podświadomość bardzo trzyma te przekonania w środku, nie chce wypuścić, bo przy tych starych przekonaniach czuje się bezpiecznie. Więc przede wszystkim dotrzeć do starych przekonań, a potem docierać do tych momentów w naszym życiu, kiedy to uwierzyliśmy. I na początku nie wiemy jak, ale są metody pracy z podświadomością. Jest to regres, są to niedokończone zdania, praca z wewnętrznym dzieckiem i szereg jeszcze innych metod, kiedy możemy do tego dotrzeć. I często, kiedy nie pomaga praca w grupie, kiedy nie potrafimy sami sobie pomóc, bo mamy bardzo zakorzenione programy, to do tego potrzebna jest terapia.
Jeżeli masz taki problem i nie wiesz, jak dotrzeć do tego, więc zachęcam do pracy w grupie, bo to jest bardzo ważna rzecz. Na podstawie tego, co różne osoby mówią, w nas się coś otwiera, dzieje się, uświadamiamy sobie, przypominamy sobie sytuację. I wtedy wystarczy użyć odpowiednich technik, o których też mówiłam. Technik na przykład bardzo, no, wydaje się prostych, chociaż mówię, dwa weekendy uczymy się pisania afirmacji. I dotrzeć, ułożyć te afirmacje odpowiednio, odpowiednimi słowami i wtedy te afirmacje zadziałają. A jeżeli jest to głębszy program, jeżeli podświadomość broni nam dostępu, a dlaczego broni? Bo wspomnienia są bolesne. I znowu podświadomość, chroniąc nas, nie pozwala na bolesne na otworzenie się bolesnych wspomnień, bo ma tą funkcję naszej ochrony. Więc większość, jeżeli będziemy pomału, systematycznie, regularnie przekonywać, to większość przejdzie na tą drugą stronę. Na początku trzeba zrobić porządek w swojej głowie, czyli na początku praca z samoświadomością, uświadomić sobie, czego tak naprawdę chcemy. Potem szukać ograniczeń w podświadomości i różnymi metodami przekonywać, wracać do sytuacji, w których uwierzyliśmy, że tak ma być. Na przykład, że pieniądze krzywdzą, czy że mężczyźni krzywdzą, czy że kiedy będziemy mieć pieniądze, no tak, krzywdzą, bo ktoś osądzi. Albo że jesteśmy ludźmi, którzy będą y, negatywnie postępować, bo pieniądze, mamy takie przekonanie, że pieniądze są złe. One nie są złe, one są neutralne. To od nas zależy, jak z nimi postąpimy. Tak jak nóż, możemy albo kogoś zamordować tym nożem, albo przygotować posiłek dla rodziny. Pieniądze są tak samo neutralne jak nóż. Od nas zależy, co my z nimi zrobimy. Kochani, na dzisiaj tyle. Dzisiaj dzień wyborów. Dzisiaj uświadom sobie, jakiego wyboru dokonujesz świadomie. Zajrzyj w głąb podświadomości. Zobacz, jakie tam są przekonania. Dotrzyj do początków tych przekonań i wtedy zacznij usuwać te przekonania, aby ta część, która, której nie chcesz, ten konflikt wewnętrzny złagodził się, aby negatywne przekonania były w opozycji, a nie były wiodące. Dziękuję Wam za dziś. Zapraszam do nas, zapraszam na stronę, zapraszam na Facebook, zapraszam na oglądanie filmów. Piszcie, czego byście chcieli ode mnie, co chcielibyście usłyszeć, jaki temat poszerzyć, a pozostałe rzeczy, jak pogłębić, jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam. Ja jestem do dyspozycji. Nasi wykładowcy są do dyspozycji. Dziękuję Wam i udanych wyborów. Dziękuję. Ela Liszewska.